Buddyjska szkoła Mahajany wyróżnia się od innych odłamów buddyzmu, ponieważ zawiera całe bogactwo praktycznych metod realizacji oświecenia. Te metody obejmują wyrafinowaną dialektykę Nagarjuny, jednego z największych myślicieli buddyjskich. Ich bezpośrednim celem jest uwolnienie umysłu od wszystkich niepokojów. Mahajana obejmuje nawet tantrę oraz buddyzm średniowiecznych Indii, w którym wyzwolenie można osiągnąć poprzez powtarzanie świętych słów. Zawiera także specjalne rodzaje jogi, również te obejmujące stosunki seksualne. Różne badania sugerują, że jednym z najwcześniejszych pojęć Mahajany była koncepcja bodhisattwy. Bodhisattwa to ten, który podążając śladami Buddy przeżył duchowe oświecenie, a następnie wycofał się przed osiągnięciem ostatecznego wyzwolenia i ślubował, że nie wejdzie w nirwanę, dopóki wszystkie inne czujące istoty również jej nie osiągną. Z popularnego punktu widzenia bodhisattwa stał się ogniskiem oddania, zbawicielem świata, który zgadza się na ponowne narodziny raz po raz, aż w trakcie niezliczonych stuleci i wcieleń, nawet trawa i kurz osiągną stan Buddy. Ale z głębszego, bardziej racjonalnego punktu widzenia staje się oczywiste, że idea bodhisattwy wynika raczej z samej logiki buddyzmu, ponieważ płynie naturalnie z zasady niechwytania świata oraz z doktryny o iluzoryczności ego. Bowiem jeśli nirwana jest stanem, w którym próba uchwycenia rzeczywistości całkowicie ustaje, myślenie o nirwanie jako czymś do uchwycenia lub osiągnięcia jest oczywiście absurdalne. To nietrafione podejście. Jeśli ponadto ego jest jedynie iluzją, nonsensem jest myślenie o nirwanie jako o stanie, który może być osiągnięty przez egoistyczną istotę. Konsekwencją tego stanowiska jest to, że jeśli nie ma nirwany, którą można osiągnąć, to nasza niewola w kręgu cierpienia jest tylko pozorna i że w rzeczywistości już jesteśmy w nirwanie. Zatem szukanie nirwany jest szaleńczym szukaniem tego, czego się nigdy nie straciło. Ponadto próba wymazania konwencjonalnego świata rzeczy i wydarzeń to przyznanie, że istnieje on w rzeczywistości. Stąd główna zasada Mahajany głosi, że to, co nigdy nie powstało, nie może zostać unicestwione. A więc bodhisattwa nie czyni żadnego ruchu, aby odejść od świata materialnego w kierunku nirwany.
Na drodze swoich rozważań Mahayana nie zajmuje się produkowaniem pustych sofizmatów, truizmów czy prowadzeniem próżnych spekulacji między, dajmy na to, idealizmem a pozytywizmem. Znaczną większość dorobku Mahajany stanowią praktyczne odpowiedzi na problemy napotykane na drodze do oświecenia, które można w przybliżeniu wyrazić w następujących pytaniach. Jeśli moje chwytanie życia wprowadza mnie w błędne koło, jak mam się nauczyć nie chwytać? Jak mogę próbować odpuścić chwytania, skoro próbowanie jest już chwytaniem? Innymi słowy, próba niechwytania jest chwytaniem, ponieważ motywacja jest taka sama w obu przypadkach. Moje pilne pragnienie zbawienia stwarza w moim życiu trudności, ponieważ chęć pozbycia się tego pragnienia jest kolejnym pragnieniem. To jest dobrze znany psychologiczny problem podwójnego wiązania. Próbując rozwiązać jeden problem, tworzymy kolejny. Martwimy się przed zmartwieniem i boimy się strachu. Filozofia Mahajany proponuje w tej kwestii drastyczną, ale skuteczną odpowiedź, która w dużym stopniu jest owocem pracy Nagarjuny, który w rankingu wraz z Shankarą jest umieszczany jako jeden z największych umysłów Indii. Nagarjuna odpowiada, że wszelkie lgnięcie, nawet do nirwany, jest daremne. Jego słynna Shunyavada, tłumaczona jako doktryna pustki lub doktryna środka, obala wszystkie twierdzenia metafizyczne, wykazując ich względność. Z punktu widzenia akademickiego doktryna Nagarjuny jest bez wątpienia jakąś formą nihilizmu lub absolutnego relatywizmu. Ale to nie było zamiarem Nagarjuny. Dialektyka, która burzy każdą koncepcję, jest jedynie narzędziem do przełamania błędnego koła chwytania. A urzeczywistnienie tej filozofii to nie skrajna rozpacz nihilizmu w wersji skandynawskiej, ale naturalne i niewyczerpalne szczęście, czyli ananda. Shunyavada bierze swoją nazwę od terminu shunya, czyli pustka, z jaką Nagarjuna odnosi się do natury rzeczywistości, a raczej do koncepcji rzeczywistości, które człowiek tworzy w umyśle. Koncepcje te obejmują nie tylko metafizyczne poglądy, ale także ideały, przekonania religijne, nadzieje, ambicje i wszelkiego rodzaju złudzenia. Wszystko, czego ludzki umysł szuka i chwyta się w celu zapewnienia sobie fizycznego lub duchowego bezpieczeństwa. Shunyavada nie tylko celowo burzy przekonania, które świadomie przyjmujemy, ale także szuka ukrytych i nieświadomych myśli i poddaje je takim samym zabiegom negacji, aż do samej głębiny umysłu, gdzie zostaną zredukowane do całkowitej ciszy. Nawet sama koncepcja Shunyavady ma ostatecznie zostać unieważniona, kiedy spełni już swoją rolę.
Metodą Nagarjuny jest systematyczne wykazywanie, że wszystkie rzeczy, jakie istnieją, są pozbawione natury własnej oraz że nie istnieje coś takiego jak niezależna rzeczywistość pojedynczych obiektów, ponieważ wszystkie rzeczy istnieją tylko w stosunku do innych. Nic we wszechświecie nie może istnieć samo. Nic, żaden fakt, żadna rzecz, żadna istota, żadne wydarzenie. Wszystko, co jest, istnieje tylko w odniesieniu do swojego przeciwieństwa, ponieważ zawsze jest zdefiniowane tym, czego nie ma. Przyjemność określa ból, życie określa śmierć, światło określa ciemność, a ruch określa bezruch. A zatem ta sama teoria względności rzeczy istnieje także między nirwaną i samsarą, czyli oświeceniem i cierpieniem. Oznacza to, że poszukiwanie nirwany implikuje istnienie samsary, a pragnienie przebudzenia implikuje to, że jest się w stanie zubożenia z powodu złudzenia. Ujmując to inaczej, każda pozorna dwoistość jest w rzeczywistości jednym. Nie ma nirwany tam, gdzie nie ma samsary. Nie ma samsary tam, gdzie nie ma nirwany. Gdy tylko nirwana stanie się przedmiotem pożądania, staje się nim również samsara. Ponadto prawdziwej nirwany nie można pragnąć, ponieważ jest ona czymś, czego nie możemy w pełni pojąć naszym umysłem. Możemy się natomiast do niej zbliżać przez cierpliwą praktykę i naturalną spontaniczność, a nie na drodze siłowego działania. Konsekwencją tego stanowiska jest równanie, że nirwana to samsara, że to, co wydaje nam się samsarą, jest naprawdę nirwaną. Stąd słynne powiedzenie: forma nie różni się od pustki, pustka nie różni się od formy. Forma jest pustką, a pustka jest formą. Celem tego równania nie jest stwierdzenie stanu rzeczywistości bez wyjścia, ale wprowadzenie propozycji wspomagającej proces przebudzania. Do przebudzenia nie nastąpi, gdy ktoś będzie próbował uciec lub zmienić codzienny świat formy, lub uciec od konkretnego doświadczenia. Każda taka próba jest przejawem chwytania. Nawet samo chwytanie jest nie do zmiany na siłę. Jeśli ktoś uważa, że przebudzenie przyjdzie jako nagroda za przestrzeganie surowej dyscypliny i cierpliwe czekanie, jest winny swojej pychy. Zatem niektóre z fragmentów Shunyavady mogą sugerować, że bodhisattva może żyć tak, jak mu się podoba. Że może być całkowicie zwiedziony i zepsuty, bo skoro nawet zepsucie jest nirwaną, to nie ma sensu próbować tego zmieniać. I w tym tkwi cała tajemnica zen i problem, do którego wrócimy w odpowiednim czasie.
Wystarczy jedynie tutaj dodać, że bardzo często istnieje swoiste podobieństwo między przeciwnymi skrajnościami. Pod płaszczykiem charyzmy socjopaci lubią odgrywać świętoszków. Szaleńcy często przypominają świętych, na co pozwala im nienaruszalna skromność mędrca, przez co wydają się być bardzo zwyczajną osobą. Niestety nie ma łatwego sposobu na wskazanie różnicy, co czyni człowieka zwyczajnym, a co czyni go bodhisattwą. Ponieważ tak zwany zwykły człowiek jest tylko pozornie naturalny, a jego prawdziwa naturalność może jemu samemu wydawać się nienaturalna. W praktyce po prostu nie da się celowo zdecydować o zaprzestaniu poszukiwania nirwany i powrotu do zwykłego życia, ponieważ kiedy tak zwane zwykłe życie staje się zamierzone, nie jest już naturalne. Z tego powodu teksty Mahajany kładą nacisk na to, że nieosiągalność nirwany nie jest czymś, co można przyjąć teoretycznie, jako zwykłą opinię filozoficzną. Trzeba po prostu wiedzieć i czuć w kościach, że nie ma nic do uchwycenia i zdobycia. Chodzi tu o moment, kiedy staje się jasne, że wszystko, co czynimy w umyśle, wszystkie pragnienia, ideały i obawy są na próżno, że nie ma niczego, czego można się trzymać, ponieważ nie ma nikogo, kto mógłby się trzymać. To jak próba ugaszenia pragnienia słoną wodą, dążenie do celów, które po prostu prowadzą do dążenia do kolejnych celów, ściskanie przedmiotów, które w niedługim czasie wydają się tak nieistotne jak mgła. Ten, który goni, który widzi i wie, że jego iluzoryczne pragnienia i tak samo iluzoryczne ego istnieją tylko w związku z ulotnymi poszukiwaniami, widzi, że świat, który chce uchwycić, jest jego dławiącym uściskiem na własnej szyi, uściskiem, które pozbawia go życia, które tak bardzo pragnie osiągnąć. I nie ma wyjścia, by po prostu od tego odejść, by po prostu przestać decyzją woli. Wtedy przychodzi chwila, kiedy ta świadomość staje się nieznośną pułapką, w której z własnego działania stajemy się jednocześnie łowcą i ofiarą. Uwięzienie osiąga punkt krytyczny. Można powiedzieć, że to uwięzienie dojrzewa w nas i nagle pojawia się to, co Sutra Lankavatara nazywa zwrotem w najgłębszym siedlisku świadomości. W tej chwili wszelkie poczucie przymusu znika i kokon, którym jedwabnik tak szczelnie się otulił, pozwala mu wyjść jako skrzydlata ćma. Osobliwy niepokój, o którym pisze Kierkegaard, niepokój słusznie uważany za leżący u samych korzeni duszy każdego człowieka, po prostu znika. Pragnienia, ideały, ambicje i dążenia nie są już potrzebne, ponieważ można teraz żyć spontanicznie, bez próby bycia spontanicznym. Wewnętrzny proces, jaki się rodzi, to życie zredukowane do podstawowych rzeczy. W ten sposób Shunyavada próbuje wprawić w ruch swoją filozofię totalnej negacji.
Zachodni studenci zawsze mieli problemy ze zrozumieniem, jak można mieć tak czysto negatywny punkt widzenia względem wszelkiej twórczości. Należy jednak zaznaczyć, że te negacje nie odnoszą się do samej rzeczywistości, ale do naszych wyobrażeń o rzeczywistości i kreacji goniącego umysłu. Mahajana wprowadza później inny termin na pustkę, który jest bardziej wymowny niż sunya. To słowo to tatata, które możemy przetłumaczyć jako takość lub po prostu to, to, to. Sanskryckie słowo tat, czyli po polsku to, jest prawdopodobnie oparte na pierwszych próbach mowy dziecka, kiedy wskazuje na coś i mówi ta lub to. Ojcowie lubią sobie przypisywać, że dziecko ich wzywa, gdy mówi tata, ale być może dziecko po prostu wyraża swoje uznanie dla świata, w którym się znalazło, przez proste wypowiedzenie to lub ta. Kiedy mówimy to, ten lub ta, wskazujemy raczej na strefę niewerbalnego doświadczenia, na rzeczywistość taką, jaką postrzegamy bezpośrednio, bo próbujemy raczej wskazać, co widzimy lub czujemy, niż to, co myślimy lub mówimy. Chodzi o fakt wskazania samego istnienia czegoś, a nie o pilną konieczność nazwania i skategoryzowania tego, co zresztą umysł tak bardzo lubi robić. Dlatego tatata wskazuje świat taki, jaki jest, nienazwany, niepodzielny i niepodzielony przez symbole, definicje i myśli. Wskazuje na konkretne i aktualne istnienie w odróżnieniu od abstrakcji i pojęć językowych. Tatata niczym się nie staje, po prostu jest i zawsze była. Nie istnieje w żadnym miejscu i istnieje wszędzie. Jest zawsze obecna teraz. Nie jest ani jednością, ani mnogością. Nie jest ani nieczysta, ani czysta. Nie powstaje i nie ma końca. Ponieważ tatata jest prawdziwym stanem Buddy i wszystkich istot w ich pierwotnym wymiarze, jest również określana jako nasza prawdziwa natura lub natura Buddy. Zatem jedna z kardynalnych doktryn Mahajany głosi, że wszystkie istoty są już obdarzone naturą Buddy. Natura Buddy, tatata i sam termin Budda to często używane synonimy samej rzeczywistości, a nie stanu dostępnego tylko dla przebudzonego człowieka. To dlatego, że w Mahajanie Budda jest często postrzegany jako personifikacja całej rzeczywistości w jej pierwotnym wymiarze. Tutaj także leży podstawa odrzucenia buddyzmu jako wiary, ponieważ próba stawania się Buddą to tylko fałszywa duma ego. Nasza własna, prawdziwa natura jest już naturą Buddy i nie należy robić nic, by ją osiągnąć. Wręcz przeciwnie, staranie się zostania Buddą to zaprzeczenie, że już się nim jest. Krótko mówiąc, według Mahajany do zostania Buddą wystarczy mieć wiarę lub wiedzę, że się nim jest.
Ponieważ więc powrót bodhisattwy do świata materii jest oparty na zasadzie, że samsara jest w rzeczywistości nirwaną, właściwa ekspresja wszechświata jest realizowana jedynie wtedy, gdy każde wydarzenie lub rzecz może być swobodnie i spontanicznie wyrażone bez żadnej ingerencji. Mówiąc bardziej dosadnie, niech wszystko będzie wolnym, by mogło być takim, jakim ma być. Nie oddzielaj się od świata i nie próbuj go uporządkować. Budda zdaje sobie sprawę, że cały wszechświat jest jego ciałem, wzajemnie powiązaną harmonią, zorganizowaną raczej przez wewnętrzną inteligencję niż przez ingerencję z zewnątrz. W odróżnieniu od filozofii zachodnich, Mahayana nie próbuje wyjaśnić, w jaki sposób umysł produkuje cały świat przez złożone procesy myśli i zmysłów, ponieważ to wszystko ostatecznie należy do świata iluzji, do świata Mai. Mówiąc nieco poetycko, iluzja świata wychodzi z wielkiej pustki bez powodu, bezcelowo i tylko dlatego, że ma taką potrzebę. A zatem bodhisattva pozwala na ponowne pojawienie się projekcji, stając się świadomie utożsamiany z figlarnym i bezcelowym charakterem pustki. Dostrzeżenie świata takim, jakim jest, w swojej takości, jest jedną z cech Mahajany najsilniej akcentowanych w Zen. Zen kładzie nacisk na naturalne formy, a nie na symbole religijne czy skomplikowane abstrakcje. Życie danej rzeczy lub wydarzenia jest tylko umownym okresem czasu, w którym pustka przybiera określoną dla umysłu formę, odgrywając dla nas przy tym wielką iluzję. W rzeczywistości nigdy nie przestaje istnieć. Życia nie da się oddzielić od śmierci, a umierania od życia. Opisanie całego dorobku Mahajany, hinduizmu i taoizmu zajęłoby tyle samo czasu, ile poświęcono na ich spisanie. Rozumiejąc teraz jednak ich specyficzny smak, który tak silnie wpłynął na powstanie zen, dużo łatwiej będzie nam go zrozumieć. A zatem teraz możemy przejść do właściwego tematu.